Pięć najważniejszych faktów o Jokerze. jeden. Nikt nie zna jego prawdziwego pochodzenia. Joker zadebiutował w Batman w pierwszym zeszycie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, ale jego prawdziwa historia nigdy nie została w pełni ujawniona. W The Killing Joke z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku poznajemy wersję, w której był komikiem, który po wypadku wpadł do kadzi z chemikaliami. Sam Joker jednak przyznaje, jeśli mam mieć przeszłość, wolę, żeby była wielowariantowa, co oznacza, że nawet on nie wie, kim naprawdę był. dwa. Powstał jako Red Hood. W Detective Comics w zeszycie sto sześćdziesiątym ósmym z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku ujawniono, że zanim stał się Jokerem, był przestępcą działającym pod pseudonimem Red Hood. Podczas napadu w laboratorium wpadł do kadzi z chemikaliami, co doprowadziło do jego przemiany fizycznej i psychicznej. trzy. Batman nie potrafi bez niego żyć. W Batman Endgame z dwa tysiące piętnastego roku i The Killing Joke z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego widać, że Joker uważa Batmana za swoją drugą połowę. Ich relacja to obsesja. Obaj istnieją tylko dlatego, że istnieje ten drugi. Batman nie może go zniszczyć, bo wtedy straciłby sens swojego istnienia. cztery. Było ich trzech. W Batman Three Jokers z dwa tysiące dwudziestego roku dowiadujemy się, że przez lata działało trzech różnych Jokerów. Każdy symbolizuje coś innego. Komika, zbrodniarza i psychopatę. To tłumaczy, dlaczego Joker bywa tak różny w zależności od historii. pięć. Joker potrafi być bohaterem. W Batman White Knight z dwa tysiące siedemnastego roku Sean Murphy odwrócił rolę. Joker wyleczył się, przyjął imię Jack Napier i postanowił oczyścić Gotham z korupcji. To jedna z niewielu historii, w której widzimy, że w Jokerze naprawdę mogło zostać coś ludzkiego.